Jeśli to robisz, nawet myśląc, że manifestujesz, w rzeczywistości wysyłasz do wszechświata sprzeczny sygnał i wszystko sabotujesz. Tak, istnieje jeden błąd, który wydaje się niewinny, który wręcz sprawia wrażenie, jakby pomagał w manifestacji, ale w rzeczywistości całkowicie blokuje przepływ. Ten błąd jest subtelny, podstępny, po mistrzowsku przebiera się za samopoznanie, za głęboką wiarę, a nawet za wdzięczność. Ale w głębi duszy jest niewidzialnym sabotażystą, który utrzymuje twoją rzeczywistość dokładnie w tym samym miejscu, w którym jest teraz, w stagnacji. I jest bardzo prawdopodobne, że powtarzasz go każdego dnia, w pełni wierząc, że idziesz do przodu. Właśnie z tego powodu musisz zostać ze mną do samego końca, ponieważ nie tylko zdemaskuję tę blokadę i pokażę ci precyzyjnie, jak ona działa wewnątrz ciebie, ale przekażę ci klucz, punkt zwrotny, który zmienia wszystko. To odkrycie, na które do dziś odważyło się spojrzeć bardzo niewielu ludzi. A co najważniejsze, na końcu zrozumiesz, jak odblokować moc manifestacji, która już w tobie istnieje, ale która przez cały ten czas była tłumiona bez twojej świadomości. I tak, ostatnie odkrycie w tym filmie jest najpotężniejsze ze wszystkich, ponieważ to w nim wreszcie pojmiesz, co musi się zmienić wewnętrznie, aby rzeczywistość zaczęła kształtować się według tego, czego pragniesz, a nie tego, czego się obawiasz. Teraz, zanim przejdziemy dalej, krótka uwaga. Jeśli ten temat już w jakiś sposób w tobie rezonuje, jeśli kiedykolwiek miałeś to przeczucie, że coś cię powstrzymuje, mimo wszystkich afirmacji, wizualizacji i całej reszty, proszę, poświęć chwilę, by zostawić polubienie i zasubskrybować ten kanał, ponieważ ta treść nie jest powierzchowna, nie jest dla tych, którzy chcą tylko spróbować. Jest dla tych, którzy prawdziwie pragną transformacji. A jeśli tego właśnie chcesz, jesteś dokładnie w tym miejscu, w którym powinieneś być. Teraz weź głęboki oddech i posłuchaj mnie z całą swoją uwagą. Największą pułapką w świecie manifestacji nie jest zwątpienie. To nie jest strach. To nawet nie jest niepokój. To nieustanna, niezmordowana próba naprawienia siebie. Brzmi dziwnie, wiem, bo to, co słyszymy wszędzie, to ludzie mówiący ci, że musisz podnieść swoje wibracje, uzdrowić swoje wewnętrzne rany, uwolnić swoje traumy, stać się swoją najlepszą wersją, zanim będziesz mógł manifestować. Ale co, jeśli powiem ci, że to właśnie to poszukiwanie naprawy jest dokładnie tym, co utrzymuje cię w odłączeniu od mocy manifestacji?
Wszechświat nie odpowiada na to, czego chcesz. Odpowiada na to, kim jesteś. A kiedy postrzegasz siebie jako kogoś złamanego, kogoś, kto wciąż potrzebuje uzdrowienia, dostosowania, ewolucji, wysyłasz krystalicznie czysty sygnał. Jeszcze nie jestem tym, co pragnę zamanifestować. Czy teraz to dostrzegasz? Manifestacja nie odpowiada na pragnienie, odpowiada na stan bycia i dopóki żyjesz z podskórnym uczuciem, że wciąż musisz się przygotować, aby zasłużyć na to, czego chcesz, utrzymasz swoją rzeczywistość uwięzioną w tej przepaści. To jest błąd, który wszystko blokuje i jest on absolutnie wszędzie. To osoba, która medytuje każdego dnia, ale robi to z intencją usunięcia blokad, a nie połączenia się z tym, co sprawa już do niej należy. To osoba, która powtarza afirmacje, ale w głębi duszy próbuje przekonać samą siebie, że jest godna swoich pragnień. To osoba, która żyje w oczekiwaniu na właściwy moment, idealne zestrojenie. Jakby wszechświat miał odpowiedzieć tylko wtedy, gdy będzie w 100% uzdrowiona, w 100% pogodzona, w 100% oświecona. Ale to nigdy się nie wydarzy, ponieważ zawsze będzie coś do ulepszenia. Prawda jest taka, nie musisz być uzdrowiony, aby manifestować. Musisz tylko być świadomy, obecny, zestrojony z tym, czego pragniesz właśnie teraz. I to nie jest zaproszenie do ignorowania swoich traum czy udawania, że wszystko jest w porządku. To jest jednak zaproszenie do przestania życia w służbie idei, że pewnego dnia, kiedy będę lepszy, kiedy wreszcie będę gotowy, będę w stanie manifestować. Ponieważ ten pewien dzień nigdy tak naprawdę nie nadchodzi. W międzyczasie twoja energia wibruje potrzebą, brakiem, a wszechświat z tego sygnału rozumie tylko jedno. Nie masz tego. I właśnie dlatego wszystko pozostaje po staremu. Więc może teraz zadajesz sobie pytanie, ale jak to zmienić? Jak przestać tak o sobie myśleć, skoro wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyłem, uczyło mnie czegoś przeciwnego? I tu właśnie zaczyna się prawdziwa transformacja. Musisz wyjść z tożsamości braku. Musisz porzucić narrację, że jesteś niekompletny, ponieważ dopóki wierzysz, że musisz być kimś lepszym, aby zasłużyć na to, czego pragniesz, będziesz wciąż tworzyć doświadczenia, które potwierdzają to właśnie przekonanie. A jeśli chcesz natychmiastowego, bezpośredniego kroku, aby rozpocząć tę zmianę, przygotowałem coś bardzo specjalnego. Materiał, który pomógł już tysiącom ludzi dokonać tego wewnętrznego, ponownego połączenia i który może być następnym krokiem w Twoim własnym punkcie zwrotnym. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu.
To będzie miało dla ciebie sens. Jest proste, bezpośrednie i daje ci jasność co do tego, co naprawdę odblokowuje twoje pole manifestacji. Wracając do naszego głównego tematu, znasz to ciągłe, dręczące uczucie, że czegoś brakuje? Ten lęk przebrany za duchową produktywność? To niezmordowane poszukiwanie znaków, potwierdzeń nowych metod? Wszystko to wyrasta z tego samego korzenia, z idei, że teraz nie wystarcza. A to jest największy wróg manifestacji, ponieważ teraz jest wszystkim, co istnieje. To w teraz twoja energia się dostraja. To w teraz manifestujesz. Pragnienie nie spełnia się w przyszłości. Realizuje się w stanie, który ucieleśniasz teraz. Musisz żyć, jakby to już było. Nie udawać, nie tylko sobie wyobrażać. Musisz żyć, jakby ta rzeczywistość już była tobą. I może właśnie w tej chwili czujesz gulę w gardle, ukłucie w piersi. To dobrze. To znak, że coś głęboko w tobie się budzi. To był tylko wstęp, ale już możesz poczuć, że ten film wykracza daleko poza proste techniki. Idziemy w głąb, bo tam dzieje się prawdziwa magia. Zostań ze mną, bo to, co nadchodzi, poruszy coś w tobie w sposób, jakiego być może nigdy wcześniej nie czułeś. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że bardzo często im bardziej poświęcasz się manifestacji czegoś, tym bardziej odległe się to wydaje? Jakby istniało niewidzialne pole między tobą a tym, czego pragniesz. Pole, które sprawia, że powtarzasz wzorce, na nowo przeżywasz frustrację i czujesz, że zawsze wracasz do punktu wyjścia. Jakby wszechświat ignorował twoje prośby. Jakby było w tobie coś fundamentalnie złego. Ale co, jeśli powiem ci, że problem nie leży we wszechświecie? Nie leży w prawie przyciągania. I zdecydowanie nie leży w rzeczy, której pragniesz. Problem tkwi w tym, jak postrzegasz siebie podczas tego procesu. Nie manifestujesz tego, co chcesz. Manifestujesz to, na co wierzysz, że zasługujesz. I co najważniejsze, to, kim wierzysz, że już jesteś. Manifestacja zaczyna się wewnątrz. Nie jako idea, ale jako uczucie, odczucie. A większość ludzi próbuje manifestować z tożsamości, która wibruje niedostatkiem, zwątpieniem i strachem, nawet powtarzając pozytywne afirmacje. Wiesz dlaczego? Ponieważ świadomy umysł mówi: Mogę, ale ciało, pole energetyczne wibruje. Jeszcze nie jestem wystarczający. A wszechświat zawsze odpowiada na silniejszą wibrację, którą w tym przypadku jest zwątpienie przebrane za pragnienie. To, czego prawie nikt ci nie mówi, i tu zaczyna się prawdziwa zmiana, to fakt, że wszechświat nie reaguje na twoją technikę. Reaguje na twój stan wewnętrzny. Możesz wizualizować każdego dnia, pisać 1000 razy w swoim zeszycie, powtarzać mantry ze łzami w oczach, ale jeśli twój stan wewnętrzny mówi: wciąż muszę coś udowodnić, wciąż czegoś brakuje, wciąż nie jestem w stanie, to właśnie to odbije się do ciebie echem. To jest energetyczne więzienie, którego nikt nie zauważa. Próba manifestacji z miejsca braku. Pragniesz związku, ale czujesz, że potrzebujesz kogoś, aby czuć się kochanym. Pragniesz pieniędzy, ale wibrujesz pośpiechem, strachem i presją. Pragniesz zdrowia, ale postrzegasz siebie jako kogoś wrażliwego, słabego, złamanego. Energia, którą emitujesz, pragnąc czegoś z braku, jest tą samą energią, która wzmacnia brak tej rzeczy. Teraz posłuchaj tego z pełną uwagą. Prawdziwe odblokowanie manifestacji następuje, gdy pragnienie przestaje być potrzebą, a staje się naturalną konsekwencją twojego stanu bycia. Czy kiedykolwiek zadałeś sobie pytanie, jakby to było żyć, jakbyś już miał to, czego pragniesz? Ale żyć tym naprawdę, nie wyobrażać sobie, nie mieć nadziei, żyć jak ktoś, kto już jest. W tym tkwi sekret. Ponieważ kiedy żyjesz jak ten, kto już ma, przestajesz próbować kontrolować. Przestajesz ciągle sprawdzać, czy to działa. Relaksujesz się, ufasz. I to zaufanie zmienia wszystko. Umysł z natury szuka kontroli, chce gwarancji, chce natychmiastowych rezultatów, chce logiki. Ale manifestacja nie podąża za logiką, odpowiada na częstotliwość. A z częstotliwością się nie dyskutuje, ją się czuje. Być może przypominasz sobie teraz te wszystkie razy, kiedy poczułeś tę energię lekkości. Ten moment, kiedy po prostu odpuściłeś, przestałeś o tym myśleć. I rzeczy się po prostu wydarzyły, prawie jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. To nie był przypadek, to było zestrojenie. Przestałeś nalegać, przestałeś próbować udowadniać, przestałeś wibrować oporem, a kiedy to się dzieje, otwierasz się. Pole się rozszerza.
Wszechświat rozumie, ta osoba jest gotowa, ponieważ już żyje tak, jakby to miała. Ale dlaczego tak trudno jest utrzymać tę energię? Ponieważ zostaliśmy uwarunkowani do życia w oczekiwaniu, w walce, w idei, że zasługujemy dopiero po tym, jak zdobędziemy, rozwiążemy, udowodnimy, wycierpimy. To oprogramowanie jest tak głęboko zakorzenione, że nawet kiedy zaczynasz studiować manifestacje, niesiesz ze sobą ten nieświadomy ciężar potrzeby zrobienia czegoś, aby zasłużyć. A oto najbardziej oszałamiająca część tego wszystkiego. Ty już tym jesteś. Zawsze byłeś. Obfitość, której pragniesz, nie jest gdzieś na zewnątrz. Czeka, aż przestaniesz sabotować samego siebie. Czeka, aż przestaniesz szukać aprobaty, aż przestaniesz próbować uzdrowić każdy drobny szczegół, zanim pozwolisz sobie przyjąć. Czeka, aż przypomnisz sobie, że tworzenie zaczyna się, gdy przestajesz postrzegać siebie jako kogoś niekompletnego. To jest ta zmiana. Przejście od wysiłku do przepływu, ale nie mistycznego przepływu oczekiwania, aż coś spadnie z nieba. To przepływ kogoś, kto już pozycjonuje się jako twórca, a nie jako energetyczny żebrak. A to wymaga świadomego wyboru. Wyboru, by przestać szukać na zewnątrz i zacząć dostrajać się wewnątrz. Wyboru, by czuć dzisiaj to, co chcesz przeżywać jutro. I tu właśnie wchodzi w grę potężne ćwiczenie, proste, ale transformujące. Za każdym razem, gdy czujesz, że zbyt mocno się starasz, próbujesz kontrolować wynik, próbujesz zmusić wszechświat do działania, zatrzymaj się, oddychaj i zadaj sobie pytanie, w co bym teraz wierzył, gdybym już posiadał to, czego pragnę? Odpowiedź zmienia wszystko. To ćwiczenie wyciąga cię ze stanu braku i umieszcza w polu natychmiastowej kreacji. Nie chodzi o oszukiwanie umysłu. Chodzi o pokazanie mu, że zmiana częstotliwości jest bezpieczna, że bezpiecznie jest przestać walczyć, że bezpiecznie jest żyć jak ktoś, kto już ma. A gdy to praktykujesz, pole zaczyna odpowiadać. Synchroniczności się nasilają. Możliwości pojawiają się znikąd. A dlaczego? Ponieważ przestałeś żyć w kiedyś i zacząłeś żyć w teraz. Przestałeś szukać jak ktoś, kto potrzebuje i zacząłeś przyjmować jak ktoś, kto już jest. A to jest tak rzadkie, tak potężne, że wszechświat nie ma innego wyjścia, jak tylko to odzwierciedlić. A zanim przejdziemy do ostatecznego odkrycia, oddychaj spokojnie i zachowaj to.
Wszechświat nie rozumie słów, rozumie wibracje, a najpotężniejsza wibracja ze wszystkich to ta, która rodzi się z miłości do tego, kim już jesteś, tu i teraz. Nie za to, czego jeszcze brakuje, ale za całość, która już w tobie istnieje. To właśnie to zmienia wszystko. Teraz przygotuj się, bo ostatnia część tego filmu jest najbardziej transformująca ze wszystkich. Nadszedł najważniejszy moment. Moment ostatecznego odkrycia. Być może wciąż czekasz na sekretną technikę, magiczne słowo, coś, czego nigdy wcześniej nie słyszałeś. Ale to, co ci teraz dam, nie jest techniką. To dekonstrukcja. Zerwanie z najbardziej toksycznym wzorcem, który blokuje twoją zdolność do manifestacji. Czymś, co jeśli tego teraz nie przerwiesz, sprawi, że będziesz kręcić się w kółko, nawet jeśli nauczysz się wszystkich metod na świecie. Prawda jest prosta i brutalna. Próbujesz manifestować, aby uciec od tego, kim jesteś. I dopóki to jest twoją motywacją, nic nie popłynie. Brzmi ostro? Tak. Ale jest też wyzwalające, bo to tutaj wszystko zaczyna nabierać sensu. Nie chcesz pieniędzy, chcesz pozbyć się poczucia niepewności, nie chcesz związku, chcesz uciec od samotności, nie chcesz zdrowia, chcesz przestać czuć się złamany, a to zmienia wszystko, bo kiedy pragnienie rodzi się z ucieczki, wibruje strachem, a tam, gdzie jest strach, nie ma tworzenia, jest skurcz. Możesz powtarzać 1000 razy, jestem obfitością, ale jeśli używasz tego jako lekarstwa, aby nie czuć bólu porażki, zgadnij, co rozumie wszechświat. Rozumie, że wciąż wierzysz, że jesteś porażką. To tak, jakbyś mówił, proszę wszechświecie, daj mi to, abym mógł poczuć się kompletny. Ale wszechświat odpowiada, jeśli czujesz się niekompletny, to właśnie to będę ci wciąż pokazywał. Czy teraz rozumiesz, dlaczego wszystko utknęło w martwym punkcie? Prawdziwa manifestacja nie rodzi się z chęci ucieczki od siebie. Rodzi się z uznania, że już jesteś całością, nawet bez tej rzeczy. W tym momencie odwracasz zasady gry, kiedy rozumiesz, że nie musisz zmieniać tego, kim jesteś, aby przyciągać, ale raczej przypomnieć sobie, kim zawsze byłeś. Moment, w którym przestajesz używać manifestacji jako narzędzia do łatania wewnętrznych dziur i zaczynasz używać jej jako naturalnego przedłużenia miłości, którą czujesz do samego siebie. To największy skok świadomości, jaki człowiek może zrobić. Manifestacja jest przedłużeniem twojej tożsamości, a kiedy zmieniasz sposób, w jaki siebie postrzegasz, wszystko wokół również się zmienia. Przestajesz być kimś, kto szuka, I stajesz się kimś, kto emanuje. To jest prawdziwe pole tworzenia. To tam uzyskujesz dostęp do wibracji, która już zawiera to, czego pragniesz. I wtedy nieuchronnie to się manifestuje, bo wszechświat nie ma wyboru. On tylko odzwierciedla. I oto ostatnie przypomnienie do wytatuowania w duszy. Nie manifestujesz tego, co chcesz. Manifestujesz to, czym pozwalasz sobie być. Życie nie czeka, aż wystarczająco ewoluujesz, aż uzdrowisz wszystkie swoje traumy. Czeka tylko, aż pozwolisz. Pozwolisz sobie czuć, pozwolisz sobie przyjmować. Pozwolisz sobie żyć prawdą o tym, kim już jesteś. Nie potrzebujesz zewnętrznego pozwolenia. Nie potrzebujesz znaku. Znakiem jesteś ty. Twórcą jesteś ty. Drogą jesteś ty. I jeśli poczułeś, że ten film dotknął czegoś, co było ukryte głęboko w tobie, jeśli zdałeś sobie sprawę, że jest siła, która spała, ale która teraz zaczyna się budzić, to już wiesz, co robić. Następny krok czeka na ciebie w pierwszym przypiętym komentarzu. Tam znajdują się drzwi do nowego sposobu manifestacji, świadomego, lekkiego, prawdziwego. I zanim pójdziesz, jeśli ten film przyniósł ci jasność, jeśli cię poruszył, jeśli miał dla ciebie sens na jakimkolwiek poziomie, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał. To pokazuje algorytmowi, że ta treść musi dotrzeć do większej liczby osób i pokazuje mi, że jesteś ze mną w tej podróży przebudzenia. Pamiętaj, nie jesteś tu przez przypadek. Jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie dzisiaj, to dlatego, że twoja dusza jest gotowa przestać uciekać i zacząć tworzyć. A teraz, z tą nową świadomością, wróć do swojego dnia z innym spojrzeniem, z większą lekkością, z większą obecnością, z większą mocą. Już jesteś wszystkim tym, czym próbowałeś się stać. Teraz nadszedł czas, by tak żyć.